Witam wszystkich. Kto jest zainteresowany Dianą Chaser, zapraszam do obejrzenia, jak wygląda. Później już będzie troszkę filmiku bez komentarza. W komplecie pistolecik z tłumiczkiem, kaliber 4,5 mm, nakręteczka, jakby zdjąć tłumik, ciach. Można sobie zrobić długi karabinek, kolba. To się odkręca, tu się przykręca i lufa do karabinka. Tak, akcesoryjnie później na filmiku zobaczycie, dokupiłem magazynek. Dobrze się sprawuje. Zamiast tej wkładeczki tu zamiast tej wkładeczki. To już wspomniałem, magazynek akcesoryjny i kolimatorek. Też później zobaczycie w dalszej części na filmiku. Jak strzela, to nagram, jak będzie cieplej, bo teraz na strzelnicy strzelam z pneumatyka, z karabinka, z karabinków sportowych. A to jest taka, powiedzmy, zabawka rekreacyjna. O.
No i cóż, oczywiście Facebook. Facebook, który dzisiaj no, cieszy się absolutnie konkretny fest. Chciałam się pochwalić, uwaga, że wczoraj urodził. Pięknie, no to niech kolejna nam się trafia. Pani Kornelia. Mamy telefon, dobry wieczór, jesteśmy na żywo. Kto dodzwonił się do naszego festowego studia? No, Cześć Wojtek, kogo pozdrawiamy szybciutko? 32 775.
Festiwal Muzyki Disco w katowickim Spodku. Już 15 lutego walentynkowy weekend.
Biuro rachunkowe Ekspertów Rudy Śląskiej. www.radiofest.pl 12 już minut do godziny.
Omoda 5 i JQ7.